Siemanko, z tej strony OskiBoss Gry. Dzisiaj pokażę Wam jedne z fajniejszych gier na Robloxie, albo o których nawet nie wiedzieliście i naprawdę są fajne. Pierwsza gry, gra to jest Car Dealership. No i też zasubskrybujcie, dajcie lajka, jak oczywiście chcecie i film Wam się spodobał. To wchodzimy do gierki. Zaraz y, omówię o tej, wszystko omówię o tej gierce. Na wstępie tutaj mamy wybrać salon, który na przykład nam się podoba, albo który po prostu będziemy y, budować. Bo ci, co są, będą nowi, no to muszą go najpierw zbudować, żeby mieć salon. Są samochody limitowane, jak i, jak i nielimitowane. Na przykład tutaj mamy zwykłe samochody, a tutaj mam na przykład swój ulubiony i limitowany samochód. Tutaj jest platforma, na której możemy zmieniać samochody. No i y, tutaj tych platform są klasy. Pierwsza, druga, trzecia, tak jak, tak jak i samochodów. Y, pierwszy samochód Multipla y, to jest pierwsza klasa. Y, załóżmy druga klasa to jak B M W na przykład. I trzecia klasa to już są najlepsze samochody, to na przykład McLaren czy Koenigsegg. Tutaj mamy sklep samochodowy, tutaj sklepy za Robuxy y, i tutaj są same samochody za Robuxy. Tutaj są y, domy. Tutaj za Robuxy można kupić pieniądze, ale się w ogóle nie opłaca według mnie. No i tu są różne rzeczy takie. Jest też za Robuxy i według mnie opłaca się V I P a, ogólnie nie ma V I P a, ale według mnie to chyba jest fajna opcja. No i teraz Wam opowiem o wyścigach, bo są tutaj wyścigi. Też można zrobić coś takiego jak na przykład pościgi, że na przykład yy, ścigamy złoczyńcę albo policja nas ściga. My jesteśmy złodziejem. Yy, no i są wyścigi takie zwykłe, że na przykład pustyniowy, terenowy, driftowy nawet. Jak widzicie, mam tutaj pochylone koła, bo to był nowy update, gdzie można tak pochylać koła. Już Wam pokazuję gdzie. O tutaj. Tutaj jest takie coś. No i ja trochę tył też podniosłem, bo tutaj można podnosić tył, przód. Tutaj czy mamy bardziej wysunąć koła, czy mniej. I tutaj jak mocno je ym, krzywimy. No i jak widzicie, bardzo fajnie to driftuje, jest fajna fizyka nawet tych samochodów. I to akurat prawda, bo wcześniej na przykład tak nie było. Wcześniej to nie dało się po prostu driftować. Wcześniej drift to było no nic po prostu, a teraz to naprawdę fajny, fajna jest ta gra. No i też jest helikopter, ale to już będzie w następnym odcinku. I pokazuję Wam następną grę.
Następną grą to będzie Zombie Stories. To jest, są takie historie o zombie, gdzie my w nich uczestniczymy i walczymy z tymi zombie. I musimy to przetrwać. No i według mnie to jest też fajna gra, ale to jest bardziej strzelanka, tam to były samochody do pojeżdżenia. No i tutaj zaraz Wam wszystko też opowiem i pokażę. Pierwsze, tu, tu są bronie różne i od danego poziomu możemy jakąś mieć dalszą. I tutaj karabin M cztery, M cztery A jeden, i to są kolejne. I to na przykład, jak widzicie, to jest niebieskie i zapytacie dlaczego. Bo to jest broń yy, yy, kupiona ze skrzyni lub też można się z kimś zamienić. Ale ja ją kupiłem, tak samo jak tą. Yy, mam jeszcze tu takich kilka, ale ta jest według mnie taka optymalna. Lepsza od tych, yy, no od tych trochę mi jest lepsza niż inne. No i tutaj mamy sklep z broniami. Tu są takie mityczne bronie, które mamy gwarantowane. Tutaj są pudełka. Tu są z karabinami, re-, rewolwerami, yy, maczetami i przebraniami. Tutaj jest sklep za Robux. Proponuję Wam trzy, trzy revive'y w cenie dwóch. To jest na przykład naprawdę fajne. No i tutaj jeszcze jest Noktowizja. Dla mnie jest bardzo przyjemna i fajna. No akurat nie znam tych innych, nie kupowałem. Nie wiem, o co z nimi chodzi, ale jak chcecie, możecie kupić. I tutaj mamy szkolenie. Tutaj mamy podstawy, to czyli jakieś strzelanie do zombie, takie dosłownie podstawy tej gry. No ja już nie będę w tym odcinku wam tego pokazywał. I tutaj mamy próby czasu, wam to pokażę. Na przykład może spróbuję zrobić bardzo dobry wynik. I spróbuję pobić swój najlepszy czas. Mój chyba najlepszy czas to było jakieś dwadzieścia osiem sekund. I tutaj trzeba trafić wszystkie cele i żeby jakby każdy pocisk trafił w ten cel, bo jak nie trafi, to już będzie y, ileś tam mniej trafionych. Witam pana. On się na nas bardzo dobrze gapi. Może nas lubi, może nie. No i nam tłumaczy, o co chodzi. Trzeba podnieść pistolet. Podniosłem. Trzeba napełnić amunicję. Napełniłem. I teraz trzeba zmieniać to. O. To można podwójką, jedynką, trójką, albo można tak myszką przejeżdżać. No tak, rozumiem, wszystko rozumiem, tak, tak, tak. I y, chcemy jak najszybciej wystartować.
Dobra, i możemy wystartować. I jeszcze zanim podejdziemy do tej rundy, to są tu cztery klasy. Medyk, atakujący, pomoc i snajper. Snajper ma taką snajperkę, można powiedzieć, przedwojenną. No nie proponuję, chyba że ktoś lubi takie przedwojenne rzeczy. Yy, ale ja na przykład wolę styl tych nowych snajperek. No ale że nie było, no to wybrałam yy, atakującego. Atakujący ma taki karabin yy, i Glocka. No to akurat Glocka każdy ma i maczetę. Yy, karabin. Yy, karabin jest u każdego inny. Na przykład u lekarza jest inny, po prostu nie, nie pamiętam nazwy, ale jest po prostu inny rodzaj i inaczej to się strzela w ogóle, tak samo jak u snajpera i pomocy. I pomoc ma takie coś, taką funkcję, że może upuścić amunicję, a lekarz może apteczkę. Apteczką się leczymy. No i jeszcze ma yy, atakujący i snajper fokus, to czyli, że tak szybko pracuje, że szybko przeładowuje i wszystko szybko tak wygląda. Dobra, zaczynamy. No i naj, według mnie najcelniejszym, na przykład u atakującego, lekarza i przepraszam, jeszcze u y, pomocy, to najlepszy jest Glock w celowaniu, bo u snajpera to na przykład, no trochę jest lepszy na przykład ten snajperka, ale no nie polecam. Dobra, i przejdźmy do wyniku. Za trzy, dwa, jeden. Zaczynamy. jeden, dwa, trzy. Oj, jeju, nie trafiłem dużo razy. Przeładowujemy, to szybko zmieniamy broń. Tam, tam. Tu też trzeba tak. Pierwsza runda nie będzie najlepsza, od razu mówię. Niestety. Pierwsze mi zawsze nie wychodzą. Długo idą i zawsze nie trafiam. Często. No niestety, powyżej trzydziestu sekund, no tak nie zadowala mnie ten wynik. Zrobimy drugą, yy, drugą rundę, to może zrobimy w następnym odcinku, ale wam pokażę, o co w tej grze chodzi. Jeju, wyszłem, przepraszam. Już będę wam pokazywał.
Wchodzimy w historię. Jak ktoś ma po angielsku, to inaczej będzie. I tutaj jest takie coś, yy, taki budynek, wieża, zombie. To jest dwadzieścia pięter, które bardzo długo się przechodzi. No i bym mógł w następnym odcinku to z wami przejdę wszystko. Ale to już yy, przeszłem już wszystko, ale yy, po prostu będziecie mieli to na odcinku. Będzie dłuższy odcinek. Dobra, weźmiemy to najłatwiejsze. I czekamy na graczy. Jak mówiłem, to są cztery klasy. To jest wynik, medyczny, pomoc i snajper. To można powiedzieć atakujący, lekarz, pomoc i snajper. Tak jak mówiłem. Czekamy na graczy. Obyśmy się doczekali. No niestety tu mało osób w to gra, ale dlatego, że mało osób o tym wie, albo też nie lubi po prostu takiego czegoś. Ja akurat lubię tą grę i wam polecam. Poczekamy chwilę na graczy. Albo zagramy z kimś. Zagramy z nimi. I piszcie w komentarzach, jaką grę byście najbardziej chcieli z tych trzech wymienionych. World of Tanks, Roblox czy yy, World of Tanks. Czy Minecrafta, przepraszam, naprawdę, przepraszam. Czy Minecraft, Roblox czy World of Tanks. O. I tutaj jest scenka. I to na pewno będzie dłuższe. No akurat chciałam wam coś pokazać tak krótszego, ale no to trochę nam zajmie. To widzowie nie, ben-, nie będę może tego całego przechodził, ale następnym razem to się postaram wszystkie przejść i po prostu wam to pokażę. Pokażę wam na początku, jak to mniej więcej wygląda i pokażę wam też noktowizor. I będziecie mogli później yy, po grach to ja wam pokażę mojego skina i ocencie od jednego do dziesięciu, jak wygląda. Mam dwa skiny takie główne i wam je pokażę. I powiedzcie, który fajniejszy, który mam być częściej. Jak widzicie, jest takie coś. Ja nakładam teraz noktowizję. I patrzcie, ja wszystko będę widział, patrzcie. A inni na przykład aż, te, aż tak tego nie widzą, tylko ja to widzę.
No jak widzicie, bardzo to fajnie wygląda, że to przeładowuję i fajnie to po prostu wygląda. I jak macie noktowizję, no to naprawdę na tej mapie się bardzo przydaje. Jak widzicie, ja bardzo dużo widzę i teraz bez. Dla porównania. Dalej nic nie widzę, a teraz wszystko. No, odrzutowiec F szesnaście się pewnie rozbił. Tak myślę, że F szesnaście. Niedługo też będą odcinki z moim przyjacielem. Jeszcze nie będę mówił kim. Dowiecie się w następnych odcinkach wszystkiego. Jest jeszcze maczeta też do dyspozycji. <clears throat> Przepraszam za mój głos, ale mam dzisiaj lekką chrypkę niestety. Jak widzicie, naprawdę sporo widzę. Prawda, widzowie? Czy mi się tylko tak wydaje? Tam coś widać już od razu. I tutaj jest też wynik, to jest najlepszy. I zaraz wam to wszystko powiem, jak ten wynik działa. Ten wynik to tutaj ile damage'u zadaliśmy tym zombie, a tutaj ile ich zabiliśmy, a tutaj jak na przykład stracimy wszystkie H P. I niedługo zaraz mi się skończy amunicja, no niestety. I też będzie o jednej grze, która była naprawdę popularna, ale upadła. I mamy niestety koniec amunicji. I teraz użyję fokusu i wam pokażę, jak to działa. Patrzcie. Że tak bardzo szybko organizm pracuje i bardzo szybko wszystko robię. Jak widzicie. Oj, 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 oj.
I tych zombie, ym, zombie, czy nawet agentów zombie będzie naprawdę dużo i niestety nasz uwiężo... Ojeju, przepraszam. Wie... <clears throat> Zamknął nas w więzieniu, niestety. Jak pamiętam. Co to? O, mój skin. I niestety mam koniec amunicji, każdej. No tylko mogę maczetą się posługiwać. Kawałek jeszcze wam pokażę, ale to już zaraz będzie koniec. I tutaj mamy otworzyć drzwi. Jak widzicie, jesteśmy w więzieniu. Zamknięci przez tych zombie. No i będę kończył y, w tą gier- grać w tą gierkę i wam pokażę następną. Niestety. Y, jak nie macie na przykład Robuxów, to wam polecam nie Please Donate, bo w Please Donate mało osób daje jednak te donaty, to one się rzadko zdarzają. Ja wolę ogólnie malować obrazy i to wtedy chętniej ludzie kupują. Musimy namalować swoje obrazy lub kupić od kogoś i sprzedać drożej. Na przykład ja tak zrobiłem dwieście Robuxów aż na malowaniu i odkupywaniu. Jak widzicie, tak wygląda ta gra. Mój tak skin się prezentuje. Wydałam około dwieście ileś Robux na niego. Powiedzcie, czy ładne, opłacało się. Odbieramy codzienną nagrodę i wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Jak widzicie, to jest kogoś yy, stanowisko i możemy od kogoś kupić, ale no nie będę kupował, bo trochę za drogie i nie jest aż tak ładne. No i to są moje mm, obrazy. No ogólnie jeszcze nikt nie wykupił ode mnie, ale będę chciał je sprzedać niedługo. Wtedy można mieć na przykład awka i po prostu sobie poczekać, aż ktoś od, od nas kupi. To są naprawdę różne stanowiska i można je na przykład przez sezon yy, wy, zdobyć, wygrać. O, tutaj jest sezon, ja cały wypełniłem i mam, już wam pokazuję, jak wygląda moje stanowisko. O, takie duże, fajne. To akurat taka krótka opowieść o tej gierce. No i gra, która była kiedyś najlepszą grą, ale według mnie teraz mocno upadła, to jest Pet Simulator X. Według mnie ta gra naprawdę upadła. Była według mnie najpopularniejszą grą nawet.
No, no niestety, tylko wam ją pokażę, żeby, żebyście zobaczyli, co mniej więcej mam. Jakieś huge pety czy coś. Jak kończycie Pet Simulatora, czy już po prostu nie gracie, czy nawet chcecie mi gifta wysłać, to jak coś, to mój nick tak naprawdę to Kicia Boss jeden, dlatego że wcześniej miałem y, kotka, który się nazywał Kicia i po prostu on mi umarł i żeby jakoś pamiętać o nim, to miałam taki nick, zrobiłem sobie. No i ten update to tutaj teraz coś takiego się rzuca i to... No kiedyś bym powiedział, że fajna gra, ale teraz to tylko to samo i tylko trzeba farmić na Trading Plaza i znowu. No niestety ta gra nie polecam, chyba że ktoś no chce trochę pograć, no ale no mi się już znudziła, mam takie huge pety. Ogólnie mój ulubiony huge pet to jest Huge Popcat. Jak widzicie, jak wygląda. No i mam takie huge pety. Kapibarę też mam. No i co więcej mogę wam pokazać w tej grze? No w tej grze to już na tyle. No i to chyba już... A nie, przepraszam, jeszcze mam jedną grę, Rainbow Friends dwa jeden. Bardzo też fajna gierka. Można też pograć z przyjaciółmi i jest kilka bugów, które ja wam pokażę. Mam najlepszy karton. Jak chyba pierwszy czy drugi raz grałam w tę grę. Udało mi się nazbierać na ten yy, skrzynię, zaraz wam pokażę. Tutaj jest sklep i tutaj są takie skrzynki gwarantowane. Ale ja kupiłem w yy, chwilę, niech się załaduje. Oby się załadowało. O, proszę. I tutaj są gwarantowane, że kupujesz i masz. A tu są takie, że mystery boxy można powiedzieć, że ja kupiłem to za pierwszym razem i dropnąłem najlepsze, legendarne. No i jak widzicie, te rzeczy można dostać. No i tak się zaczyna scenka. O, ludzie piszą, żeby, żeby przeskipować, żeby już nie było tej animacji, ale zobaczmy. Kto będzie tłumaczył?
I pokażę Wam kilka trików, żeby no, być lepszym też w Rainbow Friends, jak ktoś gra i na przykład więcej gra, żeby przygotować się na chapter trzeci, bo to jest chapter drugi. Pierwszy, chapter pierwszy to na pewno jest długi, ale też proponuję zagrać, też jest naprawdę fajny. I to jest blue, a to green. Jeszcze spotkamy kilka też potworów, jeszcze yellow, orange, cyan i jeszcze purple. I pokażę Wam lifehacka na par purple, tak. Dobra, idziemy jak najszybciej, musimy być pierwsi jako pro, prosy. Ogólnie ja mam bardzo mało weteranów, dwa czy trzy, ale to dlatego, że ja się bardziej yy, bawiłem w tą grę, że ja tutaj nie przechodziłem tego, tylko sprawdzałem na przykład te lifehacki. Jak widzicie, to jest green, trzeba uważać, Uwa tak, żeby nas nie dotknął, bo on jest ślepy i nas nie widzi, ale yy, może nas łapczyskami tymi tak złapać. I tutaj lifehacka was, wam pokazuję, trzeba kucnąć i purple nam nic nie zrobi, patrzcie. Idzie i nic nam nie robi. To jest taki lifehack dla was. Ode mnie. No, no może nie ode mnie, ale lifehack to lifehack. No tutaj już więcej nie ma chyba. Tak, nie ma. Wchodzimy na górę. To y, na początku trzeba zbierać takie światełka. Później będzie trzeba zbierać yy, chwilę, yy, tylko sobie przypomnę, będzie trzeba zbierać paliwo, a później cukier i na końcu lukisy. To takie te stworki, takie słodziaki. I tutaj jest taki, można powiedzieć, grappling hook, czy coś takiego. Proszę. Tu idzie green. To jest duży lukis, któremu będziemy musieli zrobić ciasto, żeby wyszedł. Tutaj jest pałac Blue. I tutaj uważajcie, nie wchodźcie tak jak ja tu weszłem, bo on często stąd wychodzi i często tu przychodzi. Jeszcze wam pokażę kilka takich przejść, gdzie na przykład nas Blue nie widzi. No niestety kogoś złapał. Pokażę, tutaj jest takie coś i wtedy nas nie, nie może złapać. I zaraz wam ko- pokażę kolejne. Niech idzie za mną i wam pokażę to. O nie, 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 nie.
Idź za mną. Aj, nie poszedł za mną. Zaraz go przyprowadzę. Niech idzie za mną. Umie wchodzić po drabinie, taka ciekawostka. Niech idzie za mną. Idzie, idzie cały czas. I tutaj kucamy i wchodzimy tu i nas nie widzi. Nawet wam to pokażę bliżej, żeby przyszedł do mnie, patrzcie. Zobaczcie, patrz. O, nas tutaj nie widzi. Jest tu kolejna skrytka, to jest tutaj. Jak widzicie, też nas nie może złapać. I... Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. I kolejną wam pokazuję. I kolejna jest tutaj. No i będę kończył odcinek, także cześć widzowie. Pa, pa.